Dziś na kanale temat całkowicie off-topic, nic na temat duchowości, a bardziej na temat o podróżowaniu na Bali poza turystami. Ja nie przepadam za podążaniem, gdzie jest dużo ludzi, ja zaczynam się męczyć, więc chcieliśmy spróbować bycia na Bali bez tej ilości tłumu. Byliśmy już na Bali rok temu, nie zachwycił nas ten pobyt właśnie z uwagi na turystów, więc tym razem chcieliśmy zrobić coś innego i wynająć kampera, zobaczyć, jak to w ogóle jest życie w kamperze i jak to, i czy jest ta możliwość, żeby być bliżej natury. Więc kampery są na Bali, ale one są dość małe. To nie są takie kampery, których, które mamy w Europie, że są oddzielne pomieszczenia typu salon, łazienka, sypialnia. Tam jest bardziej kamper, ma w środku tylko łóżko, które jest składane, takie rozkładane i jest jeszcze schowana pod spodem kuchenka i taki prysznic zewnętrzny. Kiedy zobaczyliśmy tego vana, to <laughs> trochę się e, przestraszyliśmy, ponieważ ten van nie wyglądał tak jak na zdjęciach. I tutaj uwaga, <laughs> jeśli jedziecie na Bali, ponieważ Balijczycy są mistrzami w robieniu zdjęć i po prostu te zdjęcia wyglądają milion razy lepiej niż rzeczywistość. I wygląda zawsze o wiele większy niż jest w rzeczywistości, <laughs> więc weźcie to pod uwagę, wynajmując cokolwiek na Bali. W dodatku te zdjęcia chyba były zrobione sprzed, nie wiem, roku, może dwóch lat, jak van jeszcze nie był taki zniszczony. Tutaj widać na filmiku, że są właśnie jakieś takie zabrudzenia. No to nie były najbardziej <laughs> sprzyjające warunki, ale dało się w tym żyć przez te chyba cztery noce tam byliśmy. Mężczyzna, od którego wynajmowaliśmy, miał całą listę kempingów, na których mogliśmy, na które mogliśmy pojechać, takich rekomendowanych, i pierwsze, które pojechaliśmy, to było właśnie miejsce nad morzem. I to było cudowne miejsce, ponieważ można było się obudzić właśnie do szumu fal. Była piękna czarna plaża. Jednak sam kamping pozostawał dużo do życzenia. Tak naprawdę to po prostu było kawałek ziemi, <laughs> na której można było postawić kampera. Była niby jakaś łazienka, ale jej stan sanitarny był bardzo, bardzo niski.
A to jest droga do toalety. Most zwodzony. Wyobraźcie sobie, jakby iść tym w nocy o trzeciej nad ranem, jak tu nie ma żadnego światła. <laughs> Nawet idąc teraz już mam problem.
I na tym kampingu spędziliśmy niecałe dwanaście godzin i następnie właśnie pojechaliśmy do drugiego kempingu, który był w górach. I ten kemping był polecany najbardziej przez właśnie tego mężczyznę, od którego wynajmowaliśmy, jako najlepszy. Pod względem widoków był prześliczny, bo był nad jeziorem Tamblingan i była obok tego świątynia i no cudownie było się tam obudzić i być w tym, tylko niestety Nie można było się kąpać w tym jeziorze, natomiast można było w niej łowić ryby. I przyjeżdżało tam bardzo dużo osób, które chciały sobie połowić i one przyjeżdżały głośnym motorem, łowiły, a następnie wyjeżdżały. I tak w kółko, i w kółko, i w kółko, co było na dłuższą metę męczące. Oprócz tego była też banda bezpańskich psów, które po prostu były bardzo głodne i pomiędzy sobą miały walki. No to po prostu było takie niesprzyjające miejsce. Myśleliśmy, że tam zostaniemy dłużej, ale po dwudziestu czterech godzinach wyjechaliśmy i pojechaliśmy do innego kempingu. Kamperem nawet byłam w stanie ja prowadzić. <laughs> To nie było problemu. Jeździ się po lewej stronie, podjeżdżanie właśnie po jakichś wąskich drogach. Kamper naprawdę dawał radę i nie było z tym żadnych ani razu problemów. Kiedy dojechaliśmy na ten właśnie trzeci kamping, to to w końcu był kamping, który był przyjemny, który był bardziej w stylu um, europejskich. Po pierwsze byliśmy sami na tym kampingu, bo to było poza sezonem, więc mieliśmy całą przestrzeń dla siebie. Jest położony na zboczu góry i był przepiękny widok. Wszystko było pięknie zadbane. Była też taka wspólna przestrzeń, w której można było napić się herbaty, poczytać książkę, popracować. Była też miejsce, gdzie mogliśmy sobie zrobić kawę, herbatę i otrzymywaliśmy nawet rano śniadanie. Co prawda były to tylko tosty z dżemem, ale to już chociaż było coś, ponieważ tam niestety nie było nigdzie sklepu w pobliżu, więc jeśli chcielibyśmy pojechać do najbliższego sklepu, to było piętnaście minut jazdy kamperem we, właśnie przez takie wąskie, kręte ścieżki. I z tego miejsca było dość blisko na kilka wodospadów. Um, wodospady na Bali to całkowity must see i w tamtym roku zwiedziliśmy ich dość dużo i nie mieliśmy w tym roku aż takiej chęci po to, żeby tam pojechać, ale z-, wiedzieliśmy, że chociaż jeden chcielibyśmy zrobić i Filip znalazł niesamowite. W dodatku były właśnie w takich pięknych górach. Dla mnie to był chyba najpiękniejszy widok na Bali, bo po prostu te góry, taka delikatna mgła, wodospad, było przecudownie. W dodatku nie było aż tak dużo turystów i nie było to aż takie skomercjalizowane. W tamtym roku jak byliśmy, to niektóre wodospady naprawdę byliśmy całkowicie sami, że nawet no, kąpaliśmy się nago, bo nie było nikogo i to naprawdę były takie wodospady, że czułam się blisko natury, a nie kiedy mam drogę <laughs> zrobioną z betonowych schodków, to już nie jest takie doświadczenie bycia blisko natury. Więc <laughs> polecam te wodospady, w opisie tego wideo albo i w komentarzu napiszę, jak one się nazywają. Więc to był wtedy już nasz koniec <laughs> bycia w kamperze i wracaliśmy wtedy do Ubud.
Dzisiaj, e, for the record, e, lekcja taka jest, że nie można Klaudia pospieszać rano.
No, Filip to jest już półtora roku, powinieneś wiedzieć to już co najmniej dwa lata temu. Jakby.
Szczególnie na wakacjach.
O, szczególnie na wakacjach. Żadnej kobiety się nie pospiesza. Żadnej.
Mnie nie obchodzi, kochanie, żadna kobieta mnie obchodzi, tylko ty.
No, to <laughs> się zapamiętaj. Nie pospieszać Klaudii. Już tyle razy o tym rozmawialiśmy.
I z Ubud jechaliśmy właśnie na zachód, żeby móc doświadczyć zachodu Bali, bo tam jeszcze nie byliśmy. Byliśmy w tamtym roku na północy, w centrum, na południu, niedaleko Uluwatu. Byliśmy też na wschodzie, byliśmy też na Gili Islands, ale jeszcze nie byliśmy na zachodzie i byliśmy bardzo ciekawi, co tam zastaniemy, żeby właśnie nie było dużo turystów. Też Filip chciał bardzo surfować i na początku myśleliśmy o Canggu, ale niestety Canggu, jak sprawdzałam, było bardzo drogie pod względem hotelów, jeśli chciało się dobrej jakości standard. Plus jest tam bardzo, bardzo dużo turystów i jest hotel obok hotelu, obok hotelu, obok hotelu. Więc szukałam czegoś troszeczkę dalej i znalazłam właśnie Puri Dajuma. I to jest taka, taki hotel, który jest Eco Resort, to się chyba nazywał. Przyciągnęła mi ta nazwa Eco, bo na Bali niestety jest bardzo dużo plastiku, bardzo dużo właśnie niedbania o tą przyrodę, więc gdziekolwiek, gdzie można właśnie zadbać trochę bardziej, to <laughs> przyciągnęło mnie to. I ten hotel był przecudowny, bo już jak tylko się tam wchodziło, od razu czuć było atmosferę takiego spokoju, relaksu, e, uspokojenia. Hotel sam ma, już istnieje od jakichś trzydziestu lat i po prostu widać to <laughs> w takiej roślinności, która jest tam bardzo zadbana i widać, że wiekowa. Hotel bardzo dobrze się trzyma, jak na swoje lata. <laughs> Nie jest jakiś super nowoczesny, ale w porównaniu do takich nowoczesnych betonowych hoteli, które nie mają duszy i w których czuję się zazwyczaj tak sztywno, to ten właśnie sprawiał wrażenie takiego dość przystępnego. Była bardzo miła obsługa i był tuż nad morzem, więc rano mogliśmy wstać i od razu pójść na spacer nad morzem. Mogłam zrobić qigong nad morzem, więc ta odległość była taka bliska. W dodatku obok nie było dużo żadnych innych hoteli czy czegokolwiek innego, więc tak naprawdę były pustki. Biorąc skuter, um, mogliśmy właśnie też dojechać do jakichś innych restauracji, spróbować bardziej lokalnego jedzenia. Mogliśmy, chociaż w tym hotelu było bardzo dobre, no i też mogliśmy mieć właśnie, wypić jakąś pyszną kawkę albo zjeść jakieś dobre ciastko, co było też w okolicy, chociaż nie było tak obecne jak na przykład w innych takich miastach jak Ubud. Więc to by było na tyle, jeśli idzie o tą podróż z Bali. I jeśli też jesteś taką osobą jak ja, która nie lubi podróżować z tabunem turystów, to polecam Ci właśnie zachodnie Bali, góry, <laughs> kempingowanie, ale może nie na długi czas, bo niestety życie w tak malutkim kamperze nie jest aż takie przyjemne. I jeśli masz jakiekolwiek pytania o cokolwiek, o czym poruszyłam w tym filmiku, a na przykład nie napisałam w opisie jakiegoś odniesienia, to po prostu zostaw komentarz i dam Ci znać. Wszystkiego dobrego i jeśli lecisz na Bali, to wspaniałego tam czasu.